Nic się nie stanie, jeśli pomyślę o sobie.
Mam prawo prosić o pomoc, jeżeli czasem oddam malucha w inne kochające ręce. To nie oznacza, że jestem gorszą mamą.
Często na początku wydaje nam się, że dziecko potrzebuje więcej, niż faktycznie tak jest, a ono głównie potrzebuje naszej miłości i bliskości.
Pamiętaj o swoich potrzebach, mamo.
Nikt nie urodził się z gotowym planem na macierzyństwo. Twoja miłość jest tym, czego twoje dziecko najbardziej potrzebuje.
Produkty Philips Avent pozwalają nam lepiej ogarniać tą rodzicielską codzienność.
Dzięki nim mam poczucie, że macierzyństwo jest po prostu łatwiejsze. Mogę być bardziej obecną mamą, a przede wszystkim spokojną.
Produkty Avent to must have każdej wyprawki.
Gdy tylko wróciłam ze szpitala, Patryk zajął się tym, do czego nie byłam niezbędna, czyli przewijaniem naszego syna, chustowaniem go przez nawet dłuższy czas, czy karmieniem butelką, kiedy wychodziłam z domu. Dzięki temu ja zyskiwałam i zyskuję nadal czas na te wszystkie matczyne, drobne przyjemności.
Czasem wystarczy po prostu ciepła herbata zrobiona przez męża, czy kiedy starsze rodzeństwo pobawi się chwilę z maluszkiem, żebym ja mogła mieć chwilkę dla siebie i odpocząć, żebym mogła odsapnąć.
Laktator uwalnia moje ręce.
Dał mi przede wszystkim więcej spokoju i swobody.
Model samonośny umożliwia mi odpocząć z książką na kanapie.
Kiedy muszę lub mam ochotę wyjść z domu, tata ze spokojem może podać mleko w butelce naszemu synkowi.
Niania elektroniczna Philips Avent daje mi poczucie takiego bezpieczeństwa i wolności jednocześnie. Mogę napić się na przykład ciepłej kawy w drugim pokoju i nadal mieć pewność, że moje dziecko jest bezpieczne.
Wysokiej jakości obraz i możliwość obsługi niani na telefonie to są takie funkcjonalności, które sobie cenimy.
Myśleliśmy początkowo, że przy niewielkim metrażu kamerka będzie nam niepotrzebna, jednak teraz jest to nasz ulubiony sprzęt w domu.
To naprawdę ogromna ulga. Opieką warto się dzielić. Share the care.